Witajcie. Dzień dobry. Kłaniam się. Słuchajcie, czas odkryć karty. Kto będzie w meczu gwiazd występował w roli gości, czyli influencerów, tiktokerów, youtuberów, e, instagramowców, e, zwał jak zwał, ludzi internetu. A będą to naprawdę gwiazdy. A będzie to między innymi
L'ansia che mi sale, che mi sale, la cosa che mi fa incazzare.
będzie też ktoś taki jak on.
Fajne ciało, mała kręć tym, kręć tym śmiało. Jak przystało, kolorowe drinki dla wszystkich. Sezon letni równa się krótkie spódniczki.
Mało tego, będzie jeszcze ktoś taki jak on.
Ładnie!
A jakby tego było mało, to też będzie on.
Dzień dobry. Wow. Mamę, szybko chodź na stację, szybko, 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 szybko.
A nawet będą i oni.
Bitch, I wake up, no stylist. Fresh as fuck, I put it on no help, I did this shit. Got this fine, hold no makeup.
Reszta już wkrótce, nie mogę zdradzić każdego, ale będzie na pewno na mocno, bardzo mocno. Więc serdecznie zapraszamy. dwudziesty drugi czerwiec, godzina czternasta. Old Stars C K S-u Czeladź z mega gwiazdami influencerów, e, polskiej czołówki internetu. Zapraszam serdecznie.